Powiem Wam szczerze, że nie przepadam za testowaniem wycinarek laserowych. Ale dla tego malca zrobiłem wyjątek i nie dlatego, że jest jakiś specjalny, ma milion funkcji, czy jest jakoś wyjątkowo szybki, wręcz przeciwnie, dlatego, że zobaczcie, jest wielkości albo nawet mniejszy od drukarki atramentowej, takiej domowej i kosztuje tyle, co przyzwoita drukarka atramentowa, także jest to sprzęt taki mały, jest idealny do domu. A co za jego pomocą możecie zrobić? Możemy wycinać albo grawerować w sklejce, w drewnie. Możemy sobie zrobić taką wizytówkę z metalowe. Możemy oczywiście grawerować czy wycinać w tekturze, papierze. Możemy grawerować w szkle, a po dokupieniu odpowiedniego jeszcze modułu w stali nierdzewnej, czyli możemy robić gadżety, grawerować na pendrive'ach z nierdzewki, a nawet wygrawerować dedykację z tyłu zegarka. Także sprawdzimy dzisiaj, czy wady tego mimo wszystko taniego i budżetowego urządzenia zbalansują się z zaletami i czy warto takie urządzenie kupić. Rzućmy okiem na wnętrze tego lasera. Zasadniczo jest to bardzo prosta konstrukcja oparta na aluminiowych prowadnicach, po których poruszają się takie gumowe kółeczka. Pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to zwrócić uwagę, czy tutaj nie ma luzów. Na przykład, gdy poluzujemy to kółko, zobaczcie, jak zacznie to wszystko chodzić. Trzeba tutaj wsadzić w odpowiednie miejsce kluczyk, dokręcić. Zobaczcie, że to zaczyna się dociągać. Jest coraz większy opór i już zupełnie się nie rusza. Musi również chodzić lekko, bo jak dokręcicie za bardzo i będzie chodziło zbyt ciężko, to też może być problem z przeskakiwaniem kroków. Upewnijcie się również, że te 6 śrubek, którymi ta metalowa płytka przykręcona jest do plastikowej obudowy, dokręconych jest dostatecznie mocno i nic tu się nie wydarzyło. Jeżeli tak, możemy przejść dalej. Przystępujemy zatem do grawerowania. W zestawie z urządzeniem dostaliśmy taką płytkę. To jest chyba płytka HDF, chociaż się na tym nie znam. No i spróbujemy na niej coś wygrawerować, a może nawet wyciąć jakiś kształt.
Dobra, mamy już jakiś wstępny projekt. Zakładamy okulary i jedziemy z tym tematem. Gotowe. Mam gotowca, ale niestety, jak to ja, nie dociąłem. Możemy sobie wyobrazić, jakby ten motylek wyglądał, jakby się udał. Wyglądałby jakoś tak. W zestawie otrzymujemy również takie elastyczne, metalowe blaszki pokryte farbą, idealne do grawerowania. Możemy sobie z tego zrobić na przykład wizytówkę, więc zróbmy to. Gotowe. Ciekawe, jak wyszło. Polecam przetrzeć izopropanolem. Krzywo położyłem kartkę, zdjęcie zrobiłem troszkę za jasne, ale poza tym całkiem fajna wizytówka. Chcielibyście taką mieć? Powiedzmy, że chcemy zrobić dzieciom puzzle i chcemy wyciąć takiego puzzla z takiej grubej, grubej tektury. I mamy gotowe. Swoją drogą zobaczcie, jakie precyzyjne są te małe wycięte literki. One są naprawdę malutkie. Myślę, że dla modelarzy kartonowych też takie wycinanie z tektury byłoby nie lada gratką. Zobaczcie, jakie to są malutkie literki. O, dobra, stół już czyściutki. Wiecie, to, że te literki były tak precyzyjne, to nie jest w sumie przypadek, ponieważ im laser jest mniejszej mocy, tym ma mniejszą plamkę. Ten laser ma tylko 5 watów, a zatem ma naprawdę malutką plamkę i może wycinać bardzo precyzyjne rzeczy. Mamy tutaj porównanie. Znalazłem taką sklejkę, gdzie wycinałem tutaj laserem 20-watowym, a tutaj 5-watowym tym tutaj obok. Różnica jest naprawdę wielka, więc to, że ten laser jest małej mocy, to dobrze. Dla takich mniejszych rzeczy po prostu będzie dokładniejszy. Grawerkę do testów podesłała mi firma Geekbuying, której bardzo serdecznie dziękuję za niemal 2 lata owocnej współpracy. Przetestowaliśmy razem już kilkanaście urządzeń, a wiele z tych filmów zdobywa wiele tysięcy wyświetleń, także dziękuję Wam bardzo za zaufanie i za oglądanie moich materiałów. Jeżeli natomiast chcielibyście kupić sobie ten sprzęt, to w opisie filmu jest link do sklepu, jest również kupon rabatowy, możecie kupić samo urządzenie albo z oczyszczaczem, albo jeszcze opcjonalny moduł lasera podczerwonego. Zatem zapraszam do opisu filmu, a my idziemy dalej. Zostało mi z poprzedniego projektu trochę sklejki. Spróbujemy ją do czegoś wykorzystać. No, całkiem ładnie to wygląda. Sklejka trójka, całkiem spoko. Zobaczcie. Zobaczcie, co zostało na płytce ceramicznej, kiedy wycinałem to ze sklejki. Całkiem głęboka bruzda, a zatem niebieski laser radzi sobie bardzo dobrze również z ceramiką. Laserek ten z tyłu ma oczywiście wyjście na, nazwijmy to, spaliny. Możemy tutaj podłączyć jakąś rurę i wystawić to za okno. Możemy również kupić sobie taki malutki oczyszczacz powietrza. Naprawdę małe i fajne urządzenie. Występuje też w jednym z zestawów, w których możecie to kupić. Jest to wyjątkowo proste urządzenie. Tutaj mamy pierwszy taki filtr najgrubszych cząstek, jest już trochę zabrudzony. Takich filtrów dostajemy jeszcze w zapasie 3, 4. Kolejnym etapem jest taki filtr, a ostatnim etapem taki filtr. A zatem o, tutaj jest wielki wentylator. Trudno mi powiedzieć, czy urządzenie warte jest dodatkowych 200 zł dopłaty, natomiast u mnie się sprawdziło. Jeżeli macie możliwość postawienia laserka gdzieś pod oknem, to spokojnie możecie odprowadzić spaliny na zewnątrz. Jeżeli macie to gdzieś w pokoju, w szafie, to myślę, taki oczyszczaczyk się sprawdzi. Zatem całkiem fajne urządzenie. Do rzeczy, w których możemy grawerować, zalicza się jeszcze szkło. Bierzemy sobie taką zwykłą farbę akrylową. To zwykła farba za 7 zł z Action. Nic specjalistycznego. Trzeba po prostu taką farbę nanieść na szkło, ponieważ bezpośrednio promień lasera szkło po prostu przeniknie. Należy przygotować też laser, żeby był trochę wyżej. Teraz trzeba jakoś wykombinować, jak tu stabilnie umieścić szklankę. Teraz trzeba to umyć. Laser spowodował takie podgrzanie farby, że wysoka temperatura stopiła szkło. A jak to jest z tym grawerowaniem w metalach? Jeśli mamy anodowane aluminium, to coś tu się dało wygrawerować i wyszło nawet całkiem fajnie, ale musimy pamiętać, że nie jest to wygrawerowane w metalu. Anodowanie polega na pokryciu najczęściej aluminium warstwą tlenku, a zatem nie jest to wygrawerowane w samym metalu. Ale tutaj z pomocą przychodzi nam druga głowica z laserem na podczerwień. Wymiana lasera jest jedną z prostszych czynności. Możemy go obniżyć, wypiąć przewód sterujący. Laser ma tutaj taką śrubę zabezpieczającą, która dba o to, aby nie wypadł całkowicie z tej prowadnicy. Odkręcamy ją, luzujemy i wyciągamy. Nasuwamy. Jeszcze śrubka zabezpieczająca. Podłączamy przewód sterujący. I to wszystko. No to mamy taką zwykłą monetę 5 groszy, ale ona trochę już pociemniała. A więc wsadźmy ją tutaj. Uwaga. Laser na podczerwień jest niewidzialny, więc trzeba się ochraniać. No i jedziemy. A tutaj proszę bardzo, gwiazdka.
Ktoś chętny na swoje zdjęcie na monecie 5 groszy? Jeśli myślicie, że jestem opłacony i będę to urządzenie tylko wychwalał, to zaraz przekonacie się, że nie, ponieważ segment dotyczący wad tego laserka będzie dość rozbudowany. Zacznijmy od tego, że jest to urządzenie dość tanie, a zatem nie możemy oczekiwać od niego, że będzie takie samo jak dwa czy trzykrotnie droższe grawerki. Generalnie mamy tutaj aluminiową podstawkę, obudowę, która z zewnątrz wygląda na solidną. Wszystko się tutaj niby wizualnie zgadza. Natomiast mój pierwszy problem z tym laserem jest taki, że on jest niezwykle elastyczny. Ta obudowa plastikowa jest nie do końca sztywna, delikatnie mówiąc. Zatem jeżeli coś się graweruje, to generalnie w grawerowaniu oczywiście to nie przeszkadza. Natomiast jeżeli tylko położymy zbyt raptownie telefon, to to już spowoduje, że nasz grawerowany element może się zniekształcić. Tak samo bałbym się przechowywać ten laser tak, że coś tutaj na nim położę. Jeśli chodzi o same bebechy, samą tą tutaj mechanikę, to jest ona oczywiście zrobiona w taki jak najbardziej budżetowy sposób, ale to generalnie nie jest problem. Były już takie drukarki 3D o bardzo podobnej konstrukcji i one wytrzymywały długo. Ja na przykład miałem jeszcze problem, że jedna krańcówka mi nie działała. Musiałem wziąć kombinerki i po prostu w 15 sekund ją wyprostować. Zatem nie było z tym większego problemu. Aczkolwiek trzeba sobie powiedzieć, że jest to urządzenie, które może czasem wymagać naszej troski. Począwszy od tej regulacji tych rolek i płynności ich działania, po to, że czasem może trzeba będzie podgiąć jakąś krańcówkę, żeby działała. Jeżeli Wam się chce na przykład to urządzenie jakoś ulepszyć, troszkę w nim pogrzebać, to tak naprawdę może to być naprawdę spoko zakup. Za takie pieniądze nie dostaniecie nic innego. A skoro już mówimy o problemach, to jeżeli kupicie ten laser w sklepie Geekbuying i z waszym egzemplarzem byłoby cokolwiek nie tak, to otrzymałem osobiście zapewnienie, że wasz model zostanie wymieniony na nowy. Ale mamy tu jeszcze arkusze takiej blaszki, takiej mosiężnej, z której swoją drogą robiłem parowóz. Spróbujemy zatem wygrawerować na nich jakieś zdjęcie czy tam napis.
Mamy gotowe nasze grawery i zaraz Wam je pokażę. A to drugi na blasze mosiężnej. No i dalej, dalej szukamy kolejnych zastosowań dla lasera. Może jakieś gadżety. Można sobie zamówić pendrive'a z logiem swojej firmy, ale można też sobie samemu takiego zrobić. Zamawiając takiego czystego pendrive'a. Spróbujemy coś na nim teraz wygrawerować, tylko trzeba go położyć równo, żeby nadruk był ładny. I lecimy. Wyczyszczę to jeszcze alkoholem izopropylowym. No i mamy to. To już wyeksplorujemy temat gadżetów do końca. Spróbuję coś wygrawerować z tyłu zegarka. To mój stary zegarek. Jak się to odpina? Najpierw za pomocą opcji Frame sprawdzimy, czy napis jest dobrej wielkości i dobrze ustawiony. Nie jest. Trzeba go troszkę zmniejszyć i przesunąć tutaj. Troszkę niżej i w lewo. Dobra. I grawerujemy. Podsumowanie zacznę od tego, że sam tak naprawdę poprosiłem o możliwość przetestowania tego lasera firmy Geekbuying, ponieważ uznałem, że film zdobędzie dużą popularność, ponieważ to urządzenie to może być murowany hit. Jest naprawdę taniutkie, małe, idealne do mieszkania i Świetne, żeby zrobić sobie jakieś takie małe drewniane elementy ze sklejki czy z czegokolwiek. No, kapitalna rzecz dla hobbystów. No i rzeczywiście urządzenie ma duży potencjał, aczkolwiek trochę kroplą goryczy są te problemy na przykład z elastycznością, problemy, że na przykład jedna krańcówka mi nie stykała, musiałem ją dogiąć. Takie generalnie pierdoły. Jest to też urządzenie wolne. Nie zrobicie tutaj szybkiego grawerunku, ale umówmy się, że w warunkach domowych to nie ma znaczenia. To jest dla ludzi, którzy grawerują sobie coś raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. Jeżeli poczekają 20 minut zamiast 2 minut, to to nie jest żaden problem. Będzie na pewno grupa niezadowolonych osób, która sobie pomyśli, a że ten laser jest strasznie wolny i tak dalej, ale to nie jest sprzęt dla Was. To jest sprzęt dla ludzi, którzy zastanawiają się, czy w sumie będą tego używać, czy sprzęt wyląduje na półce, a jak wyląduje na półce, to te kilkaset złotych to nie jest problem. Wiecie co, w sumie to ja naprawdę uważam, że jak miałbym sobie kupić jakiś laser do jakichś tam drobnych prac, to kupiłbym sobie taki, wydrukowałbym sobie na drukarce 3D jakieś srogie wzmocnienia konstrukcji, żeby można było na tym chociażby postawić coś ciężkiego i żeby nie było strachu. Ja na przykład zupełnie nie mam potrzeby kupowania sobie droższego lasera. Jakbym miał wydać 1200 zł czy 1500, nie, za dużo. Nie wykorzystałbym go. Natomiast takiego malca za parę stówek, w sumie czemu nie? Pójdzie do szafy, zrobi swoją robotę raz na 2 tygodnie. Wiecie co? Nie będę Wam w tym filmie jednoznacznie mówił kupić czy nie kupić. Szczerze opowiedziałem o wszystkich wadach i zaletach urządzenia. Pokazałem Wam jakość elementów, które wyciąłem bądź wygrawerowałem. Zatem myślę, że macie wszystko, co jest niezbędne, aby podjąć decyzję, czy chcielibyście taki sprzęt mieć w domu. Jeżeli zdecydowalibyście się kupić ten laser, to oczywiście zapraszam do opisu filmu, w którym znajduje się link do sklepu geekbuying.com, gdzie możecie sobie ten laser kupić, a przy okazji troszeczkę wesprzeć mój kanał każdym takim zakupem. Zatem dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do subskrypcji, komentowania oraz lajkowania oraz do następnego filmu.